Cześć Daniel, dzisiaj chciałem, żebyśmy sobie poćwiczyli takie narzędzie, które się nazywa tożsamość biblijnego zgromadzenia. Będziemy potrzebować długo, długopisu, czy tam ołówka i kartki. Przygotuj sobie, dobrze?
Mhm.
No dobrze, to teraz zaczynamy. Taką tabelkę trzeba narysować. Mamy tutaj cztery kolumny i będzie pięć wierszy do wypełnienia. Jesteś gotowy?
Tak.
Dobra. No to chcemy się zastanowić na temat takich pięciu najważniejszych cech biblijnego zgromadzenia. Pierwsza cecha to jest pytanie, kto stanowi takie zgromadzenie. I tutaj popatrzymy sobie do Dziejów Apostolskich, to jest nasz kluczowy fragment, drugi rozdział od wersetu czterdziestego pierwszego, będzie jeszcze dodatkowy fragment. I tutaj czytamy tak: ci więc, którzy przyjęli jego słowa, zostali ochrzczeni i tego dnia dołączyło do nich około trzech tysięcy osób. A więc ten fragment mówi nam, że to biblijne zgromadzenie stanowili ludzie, którzy byli uczniami Jezusa, czyli zostali ochrzczeni. I w ten sposób przyłączali się do, do takiego zgromadzenia. Tutaj mamy jeszcze jeden fragment z pierwszego listu Piotra. Ale wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, by rozgłaszać wspaniałość tego, który was wyrwał z ciemności i wprowadził w swoje zachwycające światło. Dobrze, teraz druga kwestia. Tak naprawdę czym jest takie zgromadzenie? Co to jest? Przeczytamy sobie kolejny werset z Dziejów Apostolskich i dodatkowo jeszcze fragment z listu do Efezjan. Dzieje apostolskie tak mówią. Trwali oni w nauce apostołów, we wspólnocie, razem łamali chleb i nie ustawali w modlitwie. A więc tutaj widzimy, że to biblijne zgromadzenie stanowili po prostu ludzie. Nie, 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 niepotrzebne było czegokolwiek jeszcze więcej, po prostu wystarczali ludzie. Jest jeszcze fragment z listu do Efezjan, gdzie Paweł pisze tak: właśnie dlatego opuści człowiek ojca i matkę, połączy się ze swą żoną, będzie z nią jednym ciałem. Jest to wielka tajemnica. Odnoszę to do Chrystusa i Kościoła. Paweł tutaj znany fragment odnosi do tego, że zgromadzenie jest właśnie taką wspólnotą, taką rodzajem relacji między ludźmi.
Mamy teraz kolejną charakterystykę, kolejną cechę, kiedy takie zgromadzenie biblijne się spotykało. No i tu znajdziemy znowu odpowiedź we fragmencie z, list, z Dziejów Apostolskich i z listu do Hebrajczyków. Odpowiedź jest, że to się działo codziennie. czterdziesty szósty werset. Codziennie też jednomyślnie gromadzili się w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali pokarm z wielką radością w prostocie serca. W liście do Hebrajczyków znajdujemy taki fragment. Myślmy o sobie nawzajem, jak pobudzać się do miłości i dobrych uczynków. Nie opuszczajmy też wspólnych zebrań, co jest u niektórych zwyczaju, lecz dodawajmy sobie otuchy i to tym bardziej im wyraźniej widać, że zbliża się ten dzień. A więc tutaj widzimy, że wierzący ludzie gromadzili się codziennie. Być może dzisiaj, w dzisiejszych czasach jest to trudne, ale no, znaczy, jeśli kiedyś było to możliwe, dzisiaj też jest możliwe. Powinniśmy starać się o to, aby jak najwięcej dni w tygodniu mieć możliwość spotkania się, zgromadzić się z wierzącymi. Teraz pytanie kolejne, gdzie należy się gromadzić? Już w tym wersecie to padło. Tutaj czytamy, że gromadzili się codziennie w świątyni, a łamiąc chleb po domach. Przyjmowali pokarm z wielką radością w prostocie serca. Pamiętajmy o tym, że to gromadzenie się świątyni było tylko na początku, do, dopóki chrześcijaństwo właściwie istniało raczej tylko w Jerozolimie. Później, później się to znacznie bardziej rozprzestrzeniło, było wśród ludzi pochodzenia pogańskiego, a świątyni potem już w ogóle nie było, bo została zburzona w siedemdziesiątym roku. Dodatkowo w liście do Kolosan na przykład, jako jeden z wielu fragmentów, znajdujemy informację taką, że spotykano się po domach. Pozdrówcie braci w Laodycei i Nimfę oraz kościół gromadzący się w jej domu. Jest to jeden z wielu przykładów na to, że takie biblijne zgromadzenie spotykało się u kogoś w domu. No i wreszcie mamy ostatnie pytanie, na jakiej zasadzie takie biblijne zgromadzenie ma funkcjonować, jak to ma się odbywać. No i tutaj mamy cały werset z Dziejów Apostolskich, cały fragment czterdzieści dwa do czterdzieści siedem. Dodatkowo jeszcze przeczytamy sobie pierwszy list do Koryntian, dziesiąty rozdział trzydzieści jeden. Ci więc, którzy przyjęli Jego słowa, zostali ochrzczeni. Tego dnia dołączyło się do nich około trzech tysięcy osób. Trwali oni w nauce apostołów, we wspólnocie, razem łamali chleb i nie ustawali w modlitwie. Każda osoba była przejęta lękiem przed Panem, ponieważ za sprawą apostołów działo się wiele cudów i znaków, a wszyscy wierzący trzymali się razem, mieli wszystko wspólne, sprzedawali przy tym posiadłości oraz mienie i uzyskane w ten sposób środki dzielili między sobą zgodnie z tym, jaką kto miał potrzebę. Codziennie też jednomyślnie gromadzili się w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali pokarm z wielką radością w prostocie serca.
Wielbili przy tym Boga, cieszyli się łaskawym przyjęciem u całego ludu. Pan natomiast codziennie dodawał do ich grona tych, którzy dostępowali zbawienia. I jeszcze fragment z listu do Koryntian. A zatem cokolwiek czynicie, wszystko to czyńcie na chwałę Boga. A więc wszystko odbywa się w Bożym porządku i na chwałę Boga. Tutaj mamy nasze podsumowanie, czyli odpowiedzi na te pięć pytań, które zadaliśmy. Teraz miałbym do Ciebie, Daniel, prośbę, żebyś powtórzył w skrócie to, co tutaj żeśmy sobie mówili.
Super, bardzo dziękuję. Cieszę się, że właśnie mamy tutaj nawet pięć pytań, które wszystkie pomagają nam zrozumieć, jak właśnie jest ten tożsamość tego biblijnego zgromadzenia. Pierwsze pytanie, kto? Mamy tutaj uczniowie Jezusa, czyli każda osoba, która się opamiętała, tam jest napisane, że przyjęli słowa Piotra, pamiętali i zaufała Jezusowi i została ochrzczona. I ten fragment w pierwszym do, do Piotra jest niesamowity, bo dużo pokazuje, że jesteśmy takim królewskim kapłaństwem, wybranym narodem, czyli jesteśmy zbawieni, ale też zbawieni do tego, żeby głosić Ewangelię, czynić uczniów dalej, czyli każdy uczeń Jezusa Chrystusa ma czynić uczniów dalej, być takim konkretnym, czyli kto należy do tego, taki no, konkretne uczniowie Jezusa są część tego, to jest to pierwszy punkt. Właśnie czym się to składa, co, co, co to jest, to biblijne zgromadzenie, to są ludzie, a to nie jest, to nie jest budynek, organizacja, to są ludzie, którzy z wielką miłością gromadzą się ze sobą, oni się spotykali ze sobą, a nie, nie z, z budynkiem jak gdyby. Dla nich najważniejszy nie był budynek, tylko te ludzie. No i właśnie Efezjan piąty rozdział to um, biblijne zgromadzenie, czyli no zbór, kościół, eklezja to jest porównana do małżeństwa. I to jest bardzo intymne e, takie wyrażenie, intymność z, z Chrystusem i, i ze sobą jako bracia i siostry. I właśnie to jest te, te zgromadzenie. Kiedy codziennie mamy, że w Hebrajczyków było napisane, że nawet w myślach możemy siebie mieć nawzajem, myślmy o sobie nawzajem, jak pobudzać się do miłości, dobrych uczynków, do dawania sobie otuchy i tym bardziej, jak zbliża się ten dzień, dzień Pana, dzień sądu i to właśnie jak najczęściej po prostu, nawet jeśli, a jeśli nie możemy się widzieć, to przynajmniej myśleć o sobie, modlić się o siebie nawzajem. To właśnie powinniśmy dążyć do tego, tak jak w pierwszym e, zgromadzeniu takim biblijnym, to, to nie było dla nich, e, że no jak się, jak się ma czas, to się spotkajmy. Nie, no po prostu walczyli o to, żeby jak najczęściej, nawet codziennie.
Gdzie? To mamy no, najlepsze miejsce dla, dla danej grupy, czyli gdzie można najbardziej no, ewangelizować, na przykład w tej świątyni, jak widzieliśmy, ale też gdzie można robić takie konkretne uczniostwo w takim dobrym, bezpiecznym miejscu, no i po domach. Mamy mnóstwo fragmentów Biblii, gdzie się gromadzili po domach i to właśnie były, był ten sposób gromadzenia się biblijnie w domu. I jak? Tutaj biblijne zgromadzenie, w ogóle jest narzędzie na YouTubie, które się nazywa Biblijne Zgromadzenie na, na tym kanale. I można zobaczyć właśnie takie podstawy wiary w dziejach, drugi rozdział. No i mamy opamiętaj się, zaufaj, daj się ochrzcić, modlili się razem. To się wszystko mnożyło, czynili uczniów, mieli miłość ze sobą, wielbili łamanie chleba, czyli wieczerza pańska, dawali, trzymali się nauki apostołów. No i to wszystko jest na chwałę Bożej, tak jak widzimy, pierwszy Koryntian dziesięć, dziesiąty rozdział. Nikt nie ma dostać chwały na tych zgromadzeniach, nawet żaden lider, tylko Jezus Chrystus i mamy, mamy się radować, że On daje właśnie różne dary i, i błogosławi te zgromadzenia.